Damian.
No.
Kochasz mnie?
Ja pierdolę. Tak, Ogór, oczywiście.
Zróbmy sobie dziecko.
Okej, widzę, że throwback do poprzednich odcinków.
Czemu mam grubego?
<laughs>
Kurwo, nie jestem taki gruby. Ty.
Jak to?
Kolego! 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 Nie patrz mi się na bebech, ty, kolego.
Się
Kurwa, tnie cię jak nie powiem co.
spierdal.
Dobra, widzowie, siemanko. Tym akcentem witamy się w kolejnym odcinku z Panicore'a.
Cześć.
Dzisiaj będziemy przechodzić kolejną mapkę. Raven... Zamknij pizdę? <laughs> Raven Asylum. Będziemy przechodzić następną...
Kurwa!
Kurwo jebana!
Piłki zrestartował.
Chuj mnie to obchodzi. Gramy na mapę
Kurwa, wyglądam jak debil.
Biała
Ravenswood Sanitarium. W pierwszym odcinku przeszliśmy Volga Middle School. I teraz lecimy z następną mapką.
Jest.
I zobaczymy, jak to pójdzie. My jesteśmy oczywiście weteranami tej gry.
Chuj.
Mamy w niej 5 godzin. Co? Bierzcie sprzęt i lecimy.
Ja już jestem gotowy.
Nie, stwierdziłem, że z kamerką.
na.
Mati mnie namówił, żeby z kamerką nagrać.
Też mam kamerkę.
Tak, zapraszam do Matiego na kanał.
Czyli Damian, żółwik do tego? Żółwik do kamerki?
Kurwa, jak ja cię nawet nie widzę.
No i chuj, na 3, 4.
No dobra.
3, 4. Puh.
Weź, że zawołaj tylko kurwa ciotę.
Mogę brzydko?
Ta.
Chodź tu, wczuwam się, zamknij mordę.
Dobra, ty, panowie. Bo to jest grubsza sprawa. Ale echo, ty. Echo!
Echo!
Ja pierdolę, znowu się glitchuje ta babka? Ja mam po prostu swoją kamerkę, oświetlam przez ekran.
Mam patyk, patyk mam.
Ja pierdolę.
Siada, tnę ci kręgosłup łomem.
<laughs> Musimy iść znowu na górę, ale u góry ona jest. Jesteście gotowi na show?
Chodźcie, chodźcie.
Mati!
Co?
Łychy znalazłem, coś dla ciebie.
O!
Zajebiste.
Gdzie?
W dupie.
Bierzemy to.
Kurwa, nie ten pokój.
Tutaj.
Gdzie masz łychy?
No tu.
Kurwa, ślepy jesteś?
Co to jest? Jak nie jest Ballantine's. Ballantine's jakiś.
A tu masz pomidorówkę.
Chłopaki.
A tu Jacka Danielsa.
Ty no.
Chłopaki.
No co kurwa, alkohol jest.
A Ambona!
Ty jesteś ambona, idź do kościoła.
Ambafar.
Co ty pierdolisz do mnie?
No bo mówisz ambona.
O.
<laughs> No.
No no,
Przepraszam, ale możecie mi dać trochę prywatności?
Jesus Christ. Nie. O kurde, krew. Anyways.
Tacy kurwa koledzy. A tu Bosman, ty. Ej, bicie sobie. A! Ja pierdolę, spierdalaj!
Cipać kurwa swędzi.
<laughs> What? Nie drzyj się, kurwa.
Halo.
Nie krzycz, kurwa, bo się boję, działa.
Działa?
Nie drzyj się.
Jebie dzieci.
Kurwa. <laughs> Nie, dobra, przeraziłem się. To akurat było scary, jak ona wybiegła.
Ona w ogóle jest scary, taka stara łała, kurwa, takie. Do kościoła, skurwysynie.
Weź, że ja byłem w pokoju i myślałem, że będzie stół do manewrowania, a to był ślepy zaułek.
W ogóle nie ogarniam jebanej mapy.
Mapy. <laughs> Ja też.
Kurwa, wiem, że mogę tutaj kółka kręcić na mapie, kurwa.
Ziemniaki!
Co on tam, kurwa, robi? Gdzieś ty, kurwa? Skurwysyn, jak on tam wlózł.
Mati ziemniaki!
Gdzie? Jo!
Chłopaki, słyszycie mnie?
O, ja pierdolę!
O.
Chciałem mnie podjebać kartofla. I ona krzyczy. Nie drzyj się.
Ale go...
Pierdal się dziwka!
<laughs> Ogólnie ja mam wrażenie, że to jest wyjście w jedną stronę, kurwa.
Jebana trzynastka mnie goni.
<laughs>
<laughs>
Chłopaki, słyszycie mnie?
No. Dobra.
Powiem tak, jeżeli wejdziecie na samą górę, kaplica. Tam nie ma odwrotu.
Tutaj też.
Musielibyście zamknąć chyba walwa, żeby po prostu gaz się nie wydobywał.
Też bym wbiegł. Smacznego, kurwa. Smacznego.
<laughs> Sorry.
Te... Ale kurwa, nie wiem. Wracaj, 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 wracaj. Ta suka tam siedzi. I ja tam nie chcę, kurwa, iść. Na pewno mam...
Ej, bo zgliczowałem ją.
Co ty pierdolisz?
No zgliczowałem ją.
Jebany, kurwa, o nie, ty kurwa każdą grę
O dobra, zabiła mnie.
Pierdolę kurwę cegłą. Trafiłem, spierdalam.
Na dół jak coś. Czekaj, wzwano. O, chyba mnie kurwa goni. Mam drugą cegłę. Robimy challenge. Podchodzimy do randomowej baby i jebiemy jej cegłą w łeb. Zaraz pójdziemy szukać starą babę.
A nie, to jest sala
Ale ją się da zgliczować tam.
Kurwa!
<laughs> To git.
Ale słyszę ją gdzieś pode mną, jak idzie.
O kurwa, jest tu rzeczywiście, ci powiem. Wypierdalaj szatanie nieczysty, proszę odejdź od mojej duszy, jestem niewinnym dzieckiem w tym dziwnym psychiatryku. Tak naprawdę nie miałem niczego złego na myśli, ale proszę się ode mnie...
Jesteś grubym ulańcem z kebabem.
Spierdalaj. O. Proszę się ode mnie odsunąć, jestem niewinnym dzieckiem z niewinną przeszłością. Proszę dać mi spokój albo wezwę policję. Wrobię panią w pedofilię. Czy pani jest pojebana? Dzień dobry. Muszę się oduczyć, kurczę, przeklinać. Bo za to co drugie słowo to jest bardzo brzydkie słowo. Noż kurwa mać! Dobra, git, będę wyglądał jak menel. Grało, coś tam się zamyka.
Ona biegnie. No czemu na mnie? Ja pierdolę. Dobrze, że mama... Co nie zmienia faktu, że ja jestem teraz ofiarą. Jak na poprzedniej mapie Ogór był ofiarą, to teraz ja jestem ofiarą. Dobra, nie robię.
Una hamburguesa de pescado.
Skado. Pescado.
Chłopcu Duolingo. Ja pierdolę.
Un boleto a Barcelona.
Zamknij pizdę.
Boleto a
Nie mam ping do telefonu teraz.
Barcelona.
Dobra widzowie, najlepsza rada, jeśli chcecie przeżyć, róbcie Duolingo, to wam uratuje kurwa życie.
A tuż tą tu.
No to stres.
Mati, rusz dupę.
Kurwa, czekaj, Duolingo mnie męczy. Jak coś to ona tam była.
Wcale chciałem zrobić większego hałasu.
Co?
Gówno.
O, ty kurwa, po chuja się darłem! Nie drzyj się! Ja mogę ci to podłączyć do sutów? A nie, bo tu spawarka jest, ty. Zrobimy ci operację plastyczną, w końcu będziesz miała chuja. <laughs> Metalowego, jak z cyberpunku. Czemu ja mogę tego zatkać, kurwa? To jest logiczne. Mam jakiegoś, kurwa, balwana, to kurwa kręcę, żeby przy tego chuj. Nie ma pary. Ni chuja, logiki kurwa zero. Ja mam kurwa 4 jebane cegły. Co ja kurwa zrobię z 4 cegłami? Po chuj mi kurwa są 4 cegły. Jedna apteczka oczywiście. Kogoś wyjebała? Czy o chuj chodzi? Czekaj, zwołam ją tutaj.
A chuj to.
O, dobra, działa mi mikrofon. Nie wiem, ale mikrofon mi wyjebał, jak <laughs> jebałem jebanymi tymi. Teraz czemu mi tutaj nie działa mi mikrofon? To będę kurwa z nimi leciał na mimikę i chuj.
Problem jest.
Matiemu mikro mi.
Wiem.
Gdzie on zaprogramował te karty? Nie wiem, gdzie ta kurwa jest. Tak można grać.
Swoją brzydką mordę.
O, tutaj jest komputer.
Jest! Damian! Mamy to! Mamy to.
A nie jest napisane na nim gotowe?
Tak.
No to na chuj. Taki komp.
No to ja o nim mówiłem, że jest gotowy.
Kurwa mać! To szukamy na tym piętrze jak chuj, kurwa.
<laughs>
Czekaj, w kiblu trzeba się rozejrzeć, ty. Patrzymy, kurwa, czy jest higiena. Dzień dobry, sanepid. Patrzymy, czy jest czysto. Ni chuja. Pisz. Chujowo to wygląda.
Nieczysto.
No my tego nie przejdziemy, kurwa.
Przejdziemy, Damian. Dwa mózgi mądre.
Ta?
I jedna dziwka.
Idę na dół.
Nie wiem, kogo goni, mnie czy ciebie. Spierdalam. Ja może na stryju też może być. Ale też idę popatrzeć na te cele. <gasps> A kurwa, nie wiedziałem, gdzie ona jest. Ja pierdolę. Nie ma sensu, kurwa. Następnym razem to chyba zrobimy.
Zdziro! Legia Warszawa.
Czaba to najlepszy klub.
To najgorszy klub, a.
To nie wierzy. Chuj jej w dziób, chuj jej w dziób.
No chodź tu. Chodź tu. SOS, ruda kurwo. Elo, elo, 3, 2, 0.
Kurwa.
SOS, głupi pies, pies, pies.
Fuck off. Nic nie można znaleźć w tym asylum. Jebać to.
Się naprawić. Zrobimy tak. My we trójkę. Teraz ogólnie zakończymy odcinek, bo to już jest za długi materiał. Będę musiał przyciąć chuj.
Ja też.
Zakończymy w tym momencie zakończymy.
Hello.
<laughs>
Greetings.
Ich liebe nach.
Greetings.
You guys playing?
What? We filming a film.
Oh.
Film, make a film, bro.
Should I leave?
Nah, it's good.
No, it's good. You can say, you can say.
Okay. Great.
One friend will join us, so...
Yes.
How? You only have 3 people lobby.
Oh shit.
Yeah.
There's only three people?
Yeah.
Yeah, he didn't make it 5. I can leave.
Ah.
Nah.
No.
And how's your friend gonna join?
<laughs> I don't fucking know.
<laughs>
<laughs> He will join.
There is no.
Maybe he just makes a new lobby and makes it 5 people.
That's a great idea, I guess.
Yeah.
Okay then.
Ja pierdolę. Dobra.
Więc to by było na tyle. Trzymajcie się.
To by było na tyle. To co? To teraz pochodzimy normalnie po mapie.
Więc...
Pogarniamy mapę. Nie będziemy zakończeń robić. Zakończenia nagramy dla was w następnym odcinku. A na to teraz będzie koniec. Więc co?
Can I join you?
Nie.
Czekaj, może... Dobra, to <laughs> może się tutaj pożegnamy. I
No.
To jak już mówiłem, dogramy wam końcówkę, nie? Będziecie mieli osobny odcinek. Więc co?
No.
Trzymajcie się, chłopaki, pożegnajcie się ładnie.
Hej, hej, papatki!
Bye.
Trzymajcie się, cześć, yo.
You. You.
Peł.